Na samym początku zacznijmy od pozdrowień takich osób jak Andrzej Kowalczyk, MPZ i bliska mi osoba Patrycja Witkowska. Jeżeli ty chcesz być pozdrowiony w następnym odcinku, napisz w komentarzu "Dawaj Mrozin", a na pewno o tobie nie zapomnę. Ale dobra, zapraszam do oglądania. Wiele zbiegów okoliczności znacząco wykracza poza rozumowanie człowieka. Dziś pokażę wam drugą część zbiegów okoliczności, które rozwalą ci mózg. Przed zaczęciem prosiłbym cię o danie łapkę w górę, ponieważ znacznie to buduje zasięgi na moim kanale. No ale bez zbędnego przedłużania. Lecimy. Titanic. W 1898 roku, czyli 14 lat przed zatonięciem słynnego Titanica, fantastyczny pisarz Morgan Robertson napisał nowelę Fatality. Opowiedział w niej historię statku o nazwie Titan, który został zatopiony. Prawdopodobieństwo do katastrofy Titanica jest uderzające. Obydwa statki, fikcyjny i rzeczywisty, miały być niezatapialne. Miały również podobne cechy techniczne. Brakowało odpowiedniej liczby łodzi ratunkowych i zderzył się z lodowcem z północnego Atlantyku. W 1912 roku Robertson opublikował drugą wersję swojej książki, zmieniając nieco jej treść, aby jeszcze bardziej upodobnić opisaną tam tragedię do tej, co się stało w rzeczywistości. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu do Titanic, a przypnę ci serduszko. Pechowi bracia. W lipcu 1975 roku 17-letni mieszkaniec wyspy Bermud jechał wzdłuż drogi na swoim motorowerze i został potrącony przez taksówkarza i na skutek tego zmarł. Prawie rok wcześniej, również w lipcu, brat chłopaka, który miał również 17 lat, został zabity. Jechał na tym samym motorowerze, na którym zginął jego brat pod kołami taksówkarza. Za kierownicą auta był ten sam kierowca, który wiózł tego samego pasażera. No strasznie dziwny przypadek, musicie powiedzieć. Niesamowita historia bliźniaków. Dwóch bliźniaków z Ohio rozdzielonych zostało już po tym, jak przyszli na świat i adoptowały ich różne rodziny. Obaj ochrzczeni zostali imieniem James. Obaj po dorośnięciu zostali policjantami i poślubili kobietę o imieniu Linda. Każdy z tych braci miał syna. Jeden z nich nazywał się James Alan, a drugi nazywał się James Allan. Oboje przygarnęli także psa, do którego zwracali się Toy. Rozwiedli się i wzięli ślub z kobietą o imieniu Betty. No naprawdę to jest taki zbieg okoliczności, że naukowcom się w ogóle nie śnił.
No dobra, i to by było na tyle. Widzimy się jutro w następnym odcinku. Siema.